Szpital Specjalistyczny w Jaśle zaprasza kobiety w wieku od czterdziestu pięciu do siedemdziesięciu czterech lat na bezpłatne badania mammograficzne w ramach akcji Listopad z mammografią. Regularne badania w profilaktyce raka piersi są niezwykle istotne dla wczesnego wykrywania i leczenia zmian nowotworowych.
Profilaktyka jest bardzo istotnym elementem zdrowia i powoduje, że we wczesnym okresie możemy się dowiedzieć, co musimy dalej zrobić, jak zareagować i czy jesteśmy w danym momencie zdrowi. I to jest właśnie taki ważny element, że każdy z nas może coś w tym zakresie dla siebie samemu zrobić. Miesiąc listopad ponownie jest miesiącem z mammografią. Wakacje były z miesiącem z mammografią, gdzie pierwszy zaczęliśmy taką akcję i w tej chwili powtarzamy, dlatego że rzeczywiście zainteresowanie takimi akcjami jest jednak duże. Zapraszamy kobiety, które ukończyły czterdzieści pięć, a nie skończyły siedemdziesiąt cztery lata, na badanie mammograficzne. Badanie to powoduje we wczesnym stadium wykrycie problemów w zakresie nowotworów. A co to daje? Daje to to, że jest możliwość skutecznego leczenia tego złośliwego nowotworu.
W listopadzie wydłużono godziny pracy pracowni mammograficznej, a dodatkowo badania będą dostępne w sobotę, trzydziestego listopada.
Wydłużamy czas pracy poradni. Na stronach internetowych będzie dokładnie informacja, w które dni wydłużamy czas pracy od piętnastej do osiemnastej, także można po południu, po pracy wstąpić sobie do mammografii, idąc na zakupy i zrobić takie badanie, umówić się na takie badanie. Również soboty, dwie soboty listopadowe są przeznaczone właśnie na to badanie. Między ósmą a trzynastą można również zrobić to badanie.
Równocześnie szpital rozszerzy ofertę badań skierowanych do mężczyzn.
We wrześniu była sobota biała, gdzie wykonywane były badania urologiczne. W tym momencie również w grudniu zapraszamy na Białą Sobotę. Dokładne informacje również będą na stronie internetowej. Oprócz oczywiście badań dietetycznych, diabetologicznych, będzie można również skorzystać z porady lekarza urologa i wykonać badania przesiewowe.
Szczegółowe informacje dotyczące terminu badań można znaleźć na oficjalnej stronie szpitala.